Zapytajmy moją mamę, jakie wyjdą bułki. Mamo, jakie wyjdą bułki?
Jak Daniel się postara, to w jego życiu wyjdą na pewno zajebiste.
No, czyli wyjdą zajebiste bułeczki, proszę bardzo. Także zapraszam.
Zajebiste.
Witajcie w Baker Challenge, do którego nominował mnie Diz. A z racji tego, że będę musiał sobie tutaj troszkę upiec bułeczek, to moi drodzy, zobaczycie to w takim timelapsie przyspieszonym, bo nie będę tłumaczył co i jak. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał sobie zrobić bułeczki, to w internecie znajdziecie na pewno pełno przepisów, a osoby, które będę nominował, wszystko zależy od tego, ilu osobom zasmakują moje bułki. Widzicie, jakby pierwszy raz będę piekł bułki i trochę się stresuję, już mi się plącze język. Dlatego zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. I teraz tak, Diz zarzucił czymś takim, że tyle osób, ile zasmakują bułki, można nominować dalej. Czyli jeżeli jednej osobie zasmakuje bułka na trzy, które testowały, jedną osobę mogę nominować. Zobaczymy w takim razie, ile, ilu osobom będą smakowały moje bułki. Także tyle z mojego gadania. Przekonajmy się w takim razie, czy moje bułki będą w miarę zjadliwe i jak to się robi. Taki trochę how to basic. Dobra, moi drodzy, tu mamy przepis, z którego będę korzystał. To jest przedwieczna książka, z której korzystali jeszcze szamani. Obok mam do popicia pewien produkt, którego nie będę mówił. I całe wszystkie składniki, z których będę dzisiaj korzystał. Czyli tak, mamy jajeczka, prawda, które nam się przydadzą do zrobienia naszych bułeczek. Jest śmietana, jest, są drożdże tutaj, są drożdże, jest masełko, jest mąka, jest... Czekajcie, tu jest jeszcze więcej mąki, tam jest sól. Mamy też cukier i odpowiednie do tego też naczynia. Także czas zacząć w sumie chyba timelapsa ze zrobienia bułek i chyba jednej bagietki, bo taki jakiś mam dziwny plan. Jadziem! Teraz rozgrzejemy sobie, moi drodzy, masełeczko, proszę bardzo, pyk, tutaj cyk, cyk, na trzydzieści sekund, jazda, jadziem z tym, no to nic, że ustawiłem na minutę. Eee, po pół minucie wyciągniemy. Dobra, sprzęty elektroniczne nie lubią się z mikrofalami, więc raczej tutaj stąd uciekniemy i wracamy do timelapsa za chwilę.
Nienawidzę tego robić.
Dobrze, że to nagrałam. O Boże, dziękuję.
Nagrałaś to?
Tak.
Powiem wam, że wyrabianie ciasta jest dosyć męczące, więc jeżeli chcecie, panowie, potrenować sobie przedramię przed siłownią, albo na przykład zamiast siłowni, to polecam wyrabiać sobie codziennie bułki. Ja p***dolę, jakie to jest ciężkie! Norbert, zabiję cię! Yy, super zajebiście wyrobione ciasto już mamy na bułeczki i może tam na bagietkę zobaczymy. Yy, teraz trzeba, moi drodzy, je odstawić sobie, żeby ono sobie poleżało. Pięknie, ładnie je przykryjemy. A ja tymczasem ja idę napisać do Norberta na Facebooku, że kiedyś go zapierdolę za to, do czego mnie nominował.
A few moments later.
Proszę bardzo, jak nasze ciasto e, ładnie wyrosło i teraz, prawda, będziemy je, moi drodzy, e, troszkę rozwałkowywać, troszkę zamieniać w bułeczki, e, także lecimy dalej z timelapsem. Dziewięć bułeczek, moi drodzy, jest już skończone, znaczy prawie, że skończone, wycięte. Teraz trzeba tą resztę masy, którą mam, wykończyć, żeby zrobić więcej bułeczek, także stay tuned. Jak widzicie, wyszło nam piętnaście eleganckich bułeczek, które za chwilę będziemy w sumie już prawie piec. A teraz wszyscy, moi drodzy, teraz zostawiają łapkę w górę, co ma oznaczać jednego lajka, którego um, za poświęcony czas, wkład i moje zmęczenie po prostu docenicie moją pracę. I tak oto, moi drodzy, prawie już gotowe bułki zostawiamy na chwilę i za chwilę wrzucamy je do piekarnika. Muszę się do Was nachylić z tego względu, że muszę wyjąć gorącą blachę. Jeżeli się poparzę, to w takim razie zostawicie dwadzieścia tysięcy lajków pod spodem. Nie wiem jakim cudem, ale to nabijecie. Także, moi drodzy, ja ubieram moje piękne, cudowne rękawiczki przypominające coś, co, co nie wiem, co w sumie nic to nie przypomina, aczkolwiek muszę je założyć, bo nie jestem aż takim hardcorem, żeby wyciągać gorącą blachę z piekarnika. Chociaż i tak to będzie mocno dawało, prawda? Proszę bardzo, ja sobie tą blaszkę wyciągam tutaj, żebyście widzieli wszystko, jak się będzie kładło.
Boo, you suck!
Tam w środku lata jakaś, jakaś metal, ale to nic. E, także ja wy-, wykładam sobie, moi drodzy, tutaj te bułeczki i, um, i za chwilę będziemy je piec.
Elegancko, moi drodzy, teraz wrzucamy to pięknie, ładnie, ale nie, nie dotknę. <laughs> A, liczyliście na to, że dotknę gorącą blaszkę. Taki chuj, hehehe. Dobra, wrzucamy to do środka i bez zaraz zobaczymy, jak to się będzie piekło. Tylko nie umrzyjcie. Proszę bardzo, jak się pieką. Proszę, o, takie ładne bułeczki wyjdą. Eleganckie. Nie wiem, czy mikrofonem nie, nie, nie ten, ale ogólnie wygląda to całkiem zacnie. Tak, po około, moi drodzy, pięciu minutach bułeczki wyglądają następująco. No to już powoli troszkę przypomina taką rzeczywiście realną bułkę. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Przyszła pora wyciągnięcia naszych bułeczek, także show must go on. Jak to mawiają, uwaga, zaraz zobaczycie, przekonacie się, jak ładne są te bułeczki. Uwaga, proszę bardzo. Taram. I oto i one. Za chwilę ląduje kolejna porcja, a te zostawimy sobie chwilę, żeby ostygły. Proszę bardzo, Baker Challenge jest y, praktycznie skończony. Teraz praktycznie no, zostaje nam kwestia nominacji tego, czy ktoś komuś to będzie smakowało. A bułeczki wyglądają, moi drodzy, tak jak wyglądają. Zaraz y, je weźmiemy, zresztą one sobie muszą troszkę ostygnąć, bo są naprawdę ciepłe, ale wyglądają elegancko. Ciekawe, że tak samo smakują. Dobrze, moi drodzy, skończyliśmy. Czekajcie, bo nie wiem, czy włączyłem dźwięk, a prawdopodobnie tak, okej, słuchajcie, skończyliśmy nasz Baker Challenge, bułki są już gotowe. E, Mama będzie pierwszą osobą, która spróbuje e, bułki.
Pachną ładnie.
Pachną ładnie. Uwaga, na sucho, bez niczego, bez obkładu. Czy jest? Jest okej?
Może, Daria, możesz częściej. <laughs>
Dobra, okej, czyli, czyli smakuje. W takim razie nominacja ląduje dla...
No, dla Kupsona.
Dla Kupsona. Kupson, jesteś pierwszą osobą, którą nominujemy, czyli musisz zrobić bułki. Jeżeli te bułki komuś zasmakują, czyli ilość osób równa się, które zasmakuje, równa się ilość osób, które możesz nominować. Czyli, yy, czyli smakują, no, no co tu dużo mówić, no jestem zajebisty.
No spróbuj!
Ja spróbuję, ale ja spróbuję sobie, moi drodzy, swoją, albo ja sobie ukroję właściwie. W ogóle one wyglądają bardzo ładnie. Powiem wam, że nie, nie spodziewałem się, że wyjdą tak, tak elegancko, uwaga. No, całkiem zacna bułka. Dobra, słuchajcie, e, drugą osobą, która spróbuje... Za chwilę nie spróbuję, ale spróbuję moje bułki, będzie Ilona, moja siostra.
Ja się boję.
I to będzie ostatnia osoba, bo w, mojej, w moim Baker Challenge będą dwie osoby. Jeżeli jej zasmakuje, to nominuję drugą osobę, która będzie po prostu robiła Baker Challenge, yy, który wymyślił Diz. No proszę bardzo, jadziesz.
Jakaś trucizna w tym jest?
Nie, nie ma trucizny, uwaga, za chwilę poznamy jej obiektywną ocenę.
Na temat bułki.
No dobra.
Dobre! Uuu! Pawlik dobre bułki robi. Dobrze, kogo chcesz nominować?
No wyszło ci. Okej.
Głośno, głośno, żeby było słychać.
W takim razie ja nominuję TheUnboxall.
TheUnboxall, okej, dobrze. Pawle, mój drogi kochany, y, jesteś nominowany.
Dobra.
No. Dobre, dobra, zobaczymy, jakie wy bułeczki zrobicie. Okej, czyli w sumie to będzie na tyle z naszego challenge'u, z naszego Baker Challenge, yy, czyli mamy nominację dla Kubsona i mamy nominację dla TheUnboxala. Zobaczymy, jak sobie chłopaki poradzą, może Unboxalowi pomoże kot. No i e, cóż, tak wyglądają moje bułki e, na, na ten koniec, moi drodzy.
A to z kruszonką jeszcze było, halo.
Tak, jeszcze z kruszonką były też i są te tutaj takie, które zostały. Te bułeczki akurat sobie zjemy później. I to na tyle z Baker Challenge. Jeżeli chcecie sprawdzić swoje umiejętności kucharskie, to również wam polecam, bo zajęło nam to troszkę czasu, a fajnie jest upiec coś swojego i zrobić coś na, na własną rękę, a nie kupować. Także to na tyle. Odwiedzajcie social media, wiecie, Snapchaty, Instagramy, Facebookie, wszystko znajdziecie w opisie. Tymczasem my się z wami żegnamy, prawda, pomachaj ładnie. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie lajkacza, fajnie będzie, jak docenicie naszą, znaczy moją pracę w sumie.
Jak, moją też, bo ja.
Ilony pracę, tak, bo żuje, to też pra-, prawda, to jest.
I przeżyłam!
I przeżyła to, i to ryzyko, wiecie, stresy i takie tam. Dobra, to tyle. Siema!